Dzień dobry, to są rozmowy o mieście. Ja się nazywam Jakub Dźwilewski, a moim gościem jest dzisiaj Dawid Rossa, prezes OSP Stare Koźle, ale też koordynator opolski programu Pierwszy Ratownik.
Stare Koźle, tak?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ten program Pierwszy Ratownik to nowa inicjatywa. Co to w ogóle jest?
To jest całkiem nowa inicjatywa. Ona się skupia na tym, aby ograniczyć czas <clears throat> udzielania pierwszej pomocy. Polega to na tym, że jest stworzona aplikacja Pierwszy Ratownik, która będzie informowała ludzi w obrębie jakiegoś tam zdarzenia o tym, że jest potrzebna pierwsza pomoc.
Czyli ja, mając telefon i tą aplikację, zostanę powiadomiony, jak na przykład 100 metrów ode mnie coś się wydarzyło.
Tak. Że na przykład 100 metrów jest jakieś tam, powiedzmy, przyjmijmy ten najgorszy scenariusz, bo na tym się, powiedzmy, jakby skupiamy na zatrzymaniu krążenia. I wtedy pan dostanie powiadomienie, oczywiście tam się wyświetli mapa też, <clears throat> jak to w dzisiejszych czasach idziemy z duchem czasu, wyświetli się też mapa, która pokieruje nas do tego zdarzenia i będziemy mogli udać się z pomocą.
Jasne. A jeżeli ja nie włączę takiej funkcji jak lokalizacja, to wtedy nie będę powiadomiony, bo nie będzie wiadomo, gdzie ja jestem, tak?
Ona może działać w tle i powiedzmy, jak dojdzie do zdarzenia czy coś, to ona wtedy włączy jakby gdzieś w tym obrębie, powiedzmy, naszego miasta czy coś, to ona wtedy wyłapie to.
Okej.
To są na razie też formy testowe, dlatego od 2021 roku jakby powstała ta inicjatywa przez Związek Ochotniczych Straży Pożarnych.
Mhm.
Nawet ostatnio 28 czerwca odbyła się konferencja w Senacie, gdzie byli prezes Zarządu Głównego druh Waldemar Pawlak, minister Kosiniak-Kamysz, profesor Gałązkowski z LPR-u, same powiedzmy takie LPR, tak.
LPR, czyli Lotnicze Pogotowie Ratownicze, nie mylić z nazwą partii.
<laughs> Tak. Którzy wyrazili jakby podziw i pełne zaangażowanie i wsparcie tej inicjatywy. To nie chodzi też tylko o to, żeby uratować kogoś. Tam jest wiele odłamów, które skupiają się na funkcjonowanie tej inicjatywy, ponieważ też chcemy jakby iść w szkolenia pierwszej pomocy, czyli też <clears throat> powstała Akademia Pierwszego Ratownika, która ujednolica system szkolenia pierwszej pomocy. My mamy takie wytyczne, w których od A do Z uczymy aby ten system był jednolity. Żeby nie było tak, że w województwie opolskim uczą tak pomocy, a w województwie świętokrzyskim na przykład ktoś inny uczy tak.
Jasne.
Dysponujemy materiałami szkoleniowymi, aplikacjami, prezentacjami, które służą nam do nauki pierwszej pomocy.
No właśnie, jeżeli ja na co dzień nie mam nic wspólnego z ratownictwem, no i czasami ludzie się boją reagować, to co, jak Państwo wtedy radzicie się zachować?
Znaczy w dzisiejszych czasach według mnie, bo to nie mogę też mówić jakby za całe społeczeństwo, najważniejsze jest, aby podejść, zadzwonić, wezwać pomoc, bo
Czyli cokolwiek by się działo, od tego zaczynamy.
<clears throat> od tego zaczynamy. Niestety w dzisiejszych czasach wiele możemy zaobserwować, że ludzie zamiast wyciągają ten telefon, ale nie po to, by wezwać pomoc, tylko po to, by nagrać lub zrobić zdjęcie.
Proszę Państwa, nawet jeżeli chcecie nagrać coś, bo jest to coś super, hiper interesującego, najpierw pomóżcie człowiekowi, najpierw zadzwońcie na 112, a dopiero potem myślcie o rozrywce, o lajkach, o innych rzeczach.
Znaczy na krzywdzie ludzkiej nie powinno się zbierać lajków, takie jest moje zdanie, bo możemy się też uświadomić, że dzisiaj my nagrywamy kogoś, ale nigdy nie wiadomo, co nas spotka, więc ktoś może nas nagrać i na pewno nikt z nas nie chciałby być w takiej sytuacji, gdzie przykładowo padaczka jest takim zjawiskiem, gdzie powiedzmy jest często mimowolne oddanie moczu, że gdzieś tam leżymy na piana z ust i ktoś nas nagrywa. No,
Są sytuacje, kiedy po prostu nie należy tego robić, po prostu nie wypada i tyle.
nie należy, nie wypada.
I nie ma co do tego dwóch zdań. No dobrze, ale wróćmy do tej osoby, czyli tak, nawet jak nie znam się na ratownictwie medycznym, nie jestem przeszkolony z pierwszej pomocy, to przynajmniej jestem przy tej osobie i zgłoszę informację, że coś się dzieje i gdzie się to dzieje.
Tak. <clears throat> Tak. I jeżeli pan zgłosi, to też proszę pamiętać, że nie jest pan sam, bo w równym czasie może przybyć również kolejny pierwszy ratownik, który jest w tej aplikacji, który będzie miał większe doświadczenie.
Tak.
Skupiliśmy się na ochotniczych strażach pożarnych, ponieważ to jest największy potencjał ludzi, którzy, jakby to powiedzieć, w czynie społecznym działają jeszcze w Polsce. Oni mają coś takiego, że im się jeszcze bardziej chce.
Tak, zdecydowanie jest to bardzo aktywna grupa, zresztą ciesząca się też dużą akceptacją i zaufaniem społecznym.
Tak, przede wszystkim oni się cieszą dużą akceptacją społeczną. Większość strażaków, ochotników, bo mówimy o ochotnikach, jest również przeszkolona z kwalifikowanej pierwszej pomocy. To jest taki wyższy kurs pierwszej pomocy. A ci, którzy nie mają, to 99% społeczeństwa, znaczy strażaków ma kurs ten podstawowy pierwszej pomocy.
Mhm.
Są oni jakby uodpornieni też na stres. Musimy pamiętać, że zimną krew, że pierwsza pomoc to może być skaleczenie palca, zabezpieczenie, ale może być też zatrzymanie krążenia.
Tak. Zachowują tak zwaną zimną krew.
I wtedy pojawia się takie coś jak stres. I oni umią, powiedzmy sobie, bardziej z tym radzić, ponieważ są jakby doświadczeni pod wpływem pracy ze stresem.
To jest bardzo ważne, żeby nie wpadać w panikę.
Tak.
Oczywiście łatwo się mówi. Jak ktoś na co dzień tego nie przeżył, to wcale nie wiadomo, jak się zachowa w sytuacji stresowej.
Łatwo się, jak ktoś się... Tak. Tak, dokładnie. Dlatego tak ważne jest jakby uczestniczyć w tych kursach też pierwszej pomocy, żeby obyć się z tą wiedzą. Jak ja chodziłem jeszcze do szkoły, powiedzmy, to ta pierwsza pomoc wyglądała tak, że puszczali nam jakiś tam slajd albo coś i ktoś z pierwszej ławki, jak to mówią, zapamiętał, a ostatnie ławki już nie.
Tak.
W dzisiejszych czasach ta pierwsza pomoc poszła trochę w inną stronę, ponieważ jest bardziej stawiane na praktykę.
Są też fantomy.
Są też fantomy, tak.
Kiedyś coś niedostępnego dla szkół.
Tak, teraz są i te elektroniczne, które wskazują prawidłowość ucisku, gdzie uciskamy, jak uciskamy, z jaką częstotliwością. To wszystko jest mierzone, tam pokazuje, jakie błędy robimy, co musimy wyeliminować. I jest też coraz większe zainteresowanie pierwszą pomocą. Ja jako prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Starym Koźlu prowadziliśmy różnego rodzaju kursy też, powiedzmy, pierwszej pomocy i zawsze byli chętni. To nie było tak, że
Ale to nie jest tylko młodzież, bo wiadomo, że młodzież jest chętna do tego i naprawdę się aktywizuje bardziej niż kiedyś. A co z ludźmi dorosłymi w tym, albo w tym średnim wieku?
ludzie dorośli również. Organizowaliśmy kurs pierwszej pomocy dla zakładów pracy i muszę powiedzieć, że zgłosili się naprawdę ludzie chętni i to było takie fajne, że to nie było wysłanie z pracy, bo ktoś kazał, muszę iść i byle do 13 bądź 15, może skończy szybciej, tylko ci ludzie przyszli sami od siebie, żeby nauczyć się czegoś.
Mhm. Bo ktoś kazał.
Młodzież coraz więcej w pierwszą pomoc jakby idzie.
Są też drużyny, oni rywalizują i znakomici są w tym.
Znaczy myśmy rok temu w październiku zorganizowali pierwsze Mistrzostwa Młodzieżowych Drużyn Pożarniczych w udzielaniu pierwszej pomocy. To była taka jakby nasza inicjatywa zarządu tutaj OSP Stare Koźle. Obawialiśmy się trochę tego, bo muszę przyznać, ponieważ ta pierwsza pomoc to tak raczkowała, jeszcze coś tam jest, ale nie wiedzieliśmy, jaki poziom trudności zrobić na tych zawodach.
Mhm.
I muszę powiedzieć, że zostałem zachwycony jakby tą wiedzą tych młodych ludzi.
Super.
Poradzili sobie naprawdę świetnie. Przyjechały do nas młodzieżowe drużyny z dwóch powiatów, bo brały udział powiat kędzierzyńsko-kozielski i powiat prudnicki. I na przykład tak dla porównania mogę powiedzieć, że poza tymi scenkami takimi jakby z pierwszej pomocy, które miały <clears throat> symulacji, tak.
Czyli symulacja jakiejś pomocy na konkretnym przypadku.
Była również, jak zazwyczaj na takich scenkach, zawsze jest zadanie z nagłym zatrzymaniem krążenia. Myśmy jakby zorganizowali fantoma, który wylicza nam skuteczność tych ucisków klatki piersiowej i ten.
To najlepszy wynik był 99%, więc
Wow. Jak zawodowiec.
chłopak 15 lat, 99 to naprawdę jest duma.
No, rzeczywiście, imponujące.
I wiele osób tam, wiele jakby dzieci tam powiedzmy próbowało uciskać, więc te wyniki były podobne. One oscylowały w granicach 95-99%, więc to jest naprawdę,
Super.
no, jakby to powiedzieć, możemy spać spokojnie, jeżeli mamy taką młodzież, która tak naprawdę garnie się do wiedzy i ten.
Mi się też to podoba, że od młodości jesteśmy uczeni, natomiast mam wrażenie, że potem trochę brakuje tego utrwalania, żeby co jakiś czas to powtarzać.
Znaczy jest też, później trochę jakby każdy idzie jakby swoim życiem, zaczynają się jakieś tam prace, nie prace, jakaś tam rozrywka po skończonej szkole i czy tak ten wiek 20 do 30 jest takim wiekiem, gdzie znikamy.
Znikamy z różnych programów profilaktycznych.
Też nie każdy oczywiście, bo trzeba przyznać, że na przykład my jako OSP działamy tam na wsiach bardziej i tam jest trochę inaczej niż w mieście.
Oczywiście. Mhm.
Tam ci ludzie, tak powiedzmy, w tych wioskach się bardziej angażują tak społecznie i jeżeli jest jakaś tam powiedzmy akcja robiona pod tytułem jakiś tam festyn, to też zawsze jest stoisko z pierwszą pomocą. Nie wiem, czy możemy sobie tak zauważyć teraz, że na większości festynów organizowanych przez obojętnie jakie tam organizacje, czy to MOSiR, czy to jakieś tam gminne centrum, zawsze gdzieś tam w rogu czy gdzieś pojawia się stoisko strażaków z pierwszą pomocą.
Tak.
To już nie jest skupianie się na tym, aby pokazać węże, bo musimy pamiętać, że straż pożarna to już nie tylko węże, to już jest coraz większe, jakby mają pole pracy, tak?
Tak. Oczywiście.
Bo jak możemy z lokalnych mediów wyczytać, że coraz częściej są wysyłani do izolowanych zdarzeń medycznych, czy do jakichś tych coraz częściej są jako pierwsi też na miejscu zdarzenia. Dlatego oni są, mówię, obyci jakby w tym temacie i jakby chcą pokazać też, że jeżeli ktoś inny będzie na tym miejscu zdarzenia jako pierwszy, żeby wiedział też, co trzeba zrobić.
No dobrze, a spójrzmy teraz trochę szerzej. Super jest ta aplikacja, ale załóżmy już, nie czekając na aplikację. Jesteśmy świadkami, coś się dzieje. Jak się powinniśmy zachować? Tak w największym skrócie, ale jednocześnie tak, żeby wszystkie te elementy wykonać.
Przede wszystkim musimy zadbać o własne bezpieczeństwo. To jest pierwszy punkt każdego szkolenia. Bezpieczeństwo własne. Drugim punktem, o którym się nie mówi, ale który jest też ważny, to jest ten spokój. To się mówi czysto teoretycznie, bo musimy przyznać, iż tak, jeżeli odbywa się jakby jakaś udzielanie pierwszej pomocy na członku rodziny, zawsze dochodzą emocje, stres.
Weźmy wdech, policzmy do 5, tak?
Jeżeli jest to osoba nam mniej znana bądź w ogóle nieznana, te emocje są trochę mniejsze, ale zawsze musimy zachować ten spokój.
Czyli tak, pierwsza rzecz, bezpieczeństwo nasze.
Bezpieczeństwo. Tak.
Druga rzecz, uspokoić się, opanować emocje na ile potrafimy.
Tak, zapytać, co się stało, jeżeli jest to oczywiście możliwe. Jeżeli osoba jest przytomna. Jeżeli jest nieprzytomna, sprawdzamy oddech, wzywamy pomoc, rozpoczynamy RKO.
Mówiąc, sprawdzamy oddech, nasłuchujemy, czy ktoś oddycha, a czy sprawdzamy, czy w jamie ustnej coś się znajduje?
Odchylamy głowę do tyłu i najważniejsze, nie wkładać jakby palców do jamy ustnej.
Mhm.
Pamiętajmy, że jest coś takiego jak szczękościsk.
Możemy stracić te palce, mówiąc wprost.
Możemy stracić te palce. Tak jak była kiedyś taka stara szkoła, że mówili przy ataku padaczki włożyć coś do buzi. To jest mit, tego już nie ma, nie wkładamy nic.
To ważne, bo ja też byłem tak uczony, że trzeba coś twardego, nie wiem, pasek skórzany, jakieś drewienko włożyć, żeby nie odgryzł sobie języka.
Tak. Nie, tego już nie, tak.
Tak kiedyś też byliśmy uczeni. Czyli tak, pytamy, jeżeli nie, to sprawdzamy, czy jest oddech. Co dalej?
Tak. Jeżeli nie ma oddechu, każdy z nas ma telefon głośno mówiący. <clears throat> To nie tak jak kiedyś, że było wezwij pomoc, trzeba było gdzieś lecieć do sąsiada. Możemy ten telefon położyć koło siebie, dać na głośno mówiący. Dyspozytor również nas pokieruje. <clears throat> Rozpoczynamy RKO.
RKO, czyli?
Reanimację.
Dokładnie.
W dzisiejszych czasach jest również właśnie, jak wrócę do tej aplikacji naszej, jest aplikacja Reanimator. Ona skupia jakby, ona ma mapę AED w sobie i ona nas też jakby kieruje do tego AED. Musimy jakby wiedzieć, że w przestrzeni publicznej są dostępne takie automatyczne defibrylatory, które mogą również uratować nasze życie.
Była 2 lata temu taka akcja w naszym mieście. W wielu miejscach publicznych pojawiły się defibrylatory.
Tak.
Najbliższy na przykład jest na hali Manhattan, w Domu Kultury Chemik, w hali Śródmieście też jest. W każdym razie w wielu miejscach są.
One są coraz bardziej ogólnodostępne.
Tak.
Zazwyczaj są w zielonych skrzynkach, żeby... <clears throat> I przede wszystkim nie możemy się ich bać. Każdy z nas ma w dzisiejszych czasach telefon, używa Google Maps i to jest takie nasze Google Maps, które nas pokieruje krok po kroku, jak wykonać skutecznie resuscytację krążeniowo-oddechową.
I słuchamy się automatu i wykonujemy te polecenia, czekając na przyjazd profesjonalnej pomocy.
Tak, tak. Automatu plus do służb. Tak.
Mhm. Czy coś jeszcze powinniśmy wiedzieć, na coś zwracać uwagę w szczególności?
No, tak ciężko sobie tak...
Bo wszystko się wydaje ważne, prawda?
Zależy od sytuacji, jakie mamy, powiedzmy, miejsce, jakie ten.
Mhm.
A może w takim razie powiedzmy jeszcze, bo szczególnie zaczęły się wakacje, okres zdarzeń, których o innej porze roku nie ma, czyli nad wodą.
Nad wodą, tak.
Jak się zachowujemy nad wodą, jak reagujemy, gdy coś się dzieje?
Są dwa, powiedzmy, takie najważniejsze te. Alkohol i żeby nie pić alkoholu i kąpiel.
Znaczy, żeby nie pijemy alkoholu. I nie ma, każda ilość alkoholu w wodzie może oznaczać problemy.
Tak. I kąpiel w niestrzeżonych jakby kąpieliskach. Mamy akwę dębową, na której są ratownicy WOPR, którzy nam, powiedzmy, w razie jakichś ewentualnych problemów na wodzie czy coś pomogą.
Mamy też baseny.
Mamy baseny czy coś.
Są miejsca, gdzie można się kąpać bezpiecznie.
Tak, tak.
I nie ma wymówki, że ja nie miałem gdzie popływać. Okej.
Na akwenach wszyscy się pomieszczą.
Mhm. Dobrze, jesteśmy tam, gdzie jest ratownik. A czemu musimy każdego ratownika się słuchać?
Oczywiście.
No, ratownicy wspominają, że różnie się to dzieje.
Znaczy ja wiemy z własnego doświadczenia, że nie wszyscy z nas słuchają i nie wszyscy, każdy chce być jakby mądrzejszy, ale trzeba słuchać. Ratownik ma wiedzę, nie robi nam tego na złość, że nas nie chce wpuścić do wody, bo coś tam, bo nam się ktoś nie podoba, tylko robi to dla naszego jakby bezpieczeństwa.
Mhm. Czyli słuchamy ratowników, to oni są odpowiedzialni za nasze bezpieczeństwo, to oni nas uratują, jak coś się będzie działo.
Tak. Tak.
No to w takim razie co? Życzymy, żeby ludzie szanowali ratowników, słuchali i żebyście jednocześnie jak najmniej mieli powodów do interwencji.
Tak.
Dobrze, bardzo dziękuję za wizytę. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz będziemy mieli okazję wracać do tych tematów, bo chyba nigdy dość.
Nigdy dość. Zapraszamy na drugie wojewódzkie mistrzostwa młodzieżowych drużyn pożarniczych w udzielaniu pierwszej pomocy w Starym Koźlu 19 października.
Bardzo dobrze Pan o tym wspomniał. Niby jeszcze dużo czasu, będziemy mieli jeszcze okazję o tym rozmawiać.
Niby dużo czasu jeszcze, ale już mamy termin jakby wybrany, już jest wszystko.
Tak.
Jesteśmy jakby teraz w takich kwestiach załatwiania organizacyjnych i ten.
Będziemy jeszcze o tym przypominać. Dzięki wielkie, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Drodzy Państwo, uważajcie na siebie i reagujcie, jak komuś coś się dzieje, bo tylko wtedy jest szansa, że wyjdzie z tego obronną ręką.